pięćdziesiąt pięć. Dopełnienie. Ta strona zwrócona jest do ludzi, choć jest zatarta, zmienna, fałszowana. Daje wyobrażenie o moim kształcie. Jakbym nie dopełniała, w ciemności widno, tylko ciało widzę. Giulietta Masina, słońce ją odsłania, księżyc pokazuje z jednej strony, w ciemności światło, jakbym nie dopełniała. Księżyc pokazuje z różnych stron, nigdy ze wszystkich naraz. Słońce odsłania się w niej, kto ją ma, tam zobaczy, kto ma duszę, duszę, rozebrane pokolenia. Księżyc nigdy ze wszystkich naraz, płytko, oczy jej wschodzą jak słońca, nie ma w nich miejsca zaciemnionego. Krzew gorejący, prędzej, żeby być krzewem gorejącym, trzeba być łzą, czystym ogniem, głęboko. Wypłakać się z grzechów, ciężkie zostawić, lekkie puścić, puszczać się z czystym ogniem, wolno trzeba żyć. Jedna iskra wokół, w dwojgu oczach wystarczy, oczyszczę się, trzeba żyć. Kurtyny w moich wierszach nie odsłaniają, wypalać się powoli, iskrzyć niegwałtownie, wystarczać na spotkanie. Kurtyny w moich wierszach nie zasłaniają matki, siostry, ojca. Słońce, księżyca, księżyca słońce, dopełniam cię, Giulietto, babki, brata, dziadka, dość cię kocham, by powiedzieć krzewowi, jeszcze nie czas, spalaj sam siebie, kocham. Oczy twoje, przezroczyste jak ojciec, spalaj sam siebie jak ojciec, zaciemnione jak matka, siostra, babka. Oczy twoje rozebrane jak dusza, w ciemności rozchodzą się przez światło, duszo. Jeszcze po zakończeniu wierszu kryją się, lepią się do stóp, szeleszczą, piszczą. Walę pięścią w ciemność. Druga strona, której nie zna nikt, która nigdy nie ujrzy światła dziennego, której do śmierci i po śmierci nie dotkną inni ludzie. Walę w światłość, dotykam duszy, dopełniam, płytko, trzeba dopełniać prędzej. dwunastego grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Tomik Miniatura, Kraków.